Siema, witam na kanale Ludzie z Pasją. Dzisiaj rano wstałem, żeby gdzie jechać? Do Twierdzy Modlin. Trzeci zlot organizowany przez grupę Triglav. Zobaczymy, co tam wyjdzie ciekawego na tym zlocie.
Pieprzyć to, co o nas mówią. Jesteśmy ludźmi z pasją. Nie ma takiej opcji, żeby zapał nasz miał zgasnąć. Nieprzychylni nam będą wciąż dołki kopać. Nie trzeba się tym przejmować, więc nie przejmuj się tym.
Dobra, ja już po rejestracji. Fanty są. Scyzoryk. Rozpakowuję się i lecimy. Zobaczymy, co będzie ciekawego.
Poszukiwań. Jest to tutaj ten park, tak zwany Park Trzech Kultur oraz w dalszej części tak zwany Domek Ogrodnika. Są to tereny miejskie, więc główna... Dobrze, pogadam tak. Więc tak, główna zasada to zakopujemy po sobie dołki. I to będzie reguła taka, jeśli ktoś nie będzie zakopywał, wylatuje z poszukiwań. Nie ma, że nie chciało mi się cokolwiek innego, tak? Czy że zapomniałem. Po prostu dołek niezakopany wylatuje. Jeśli chodzi o zabawę z żetonami. Żetony są poukrywane, żetony są specjalnie oznaczone, więc nie ma co kombinować. Jak ktoś znajdzie żeton, czy jakąkolwiek inną rzecz, zgłasza się do chłopaków od nas, którzy są w żółtych kamizelkach. Jeśli nie mają żółtych kamizelek, to mają nasze logo i normalnie te osoby spisują daną rzecz. Wszelkie śmieci, które wy uznacie za śmieci, wrzucacie do czarnych kas, takich jak ta. Nie wyrzucacie ich do kosza na śmieci, ani nie składujecie w jakichś różnych dziwnych miejscach. Tylko wszystko ląduje w kastrach, a to, co waszym zdaniem bądź naszym zdaniem ma jakąś wartość, ląduje w woreczku.
Pierwszy sygnał 33. Jakiś tam dziebąk. No, głównie wszyscy się już rozeszli. Kolejny dołek pusty.
Rozwalone. Takie kółeczko. Nie wiadomo, czego to jest. Sygnał 50. Mam zegarek. Zobacz, jaki ciekawy. O, jakiś taki kawał blachy chyba przestrzelony. Jest coś ciekawego. Nie wiem, czy to jakaś chyba pinka była. No, nie wiadomo, jakaś spinka, ale z tyłu jest napisane metal. Nie wiem, ale zgłoszę to. No, jakaś albo papiek, albo moneta. Ty, no nie wiem, naprawdę.
Wyszło?
Nie wiem, co to jest. Ale moneta to chyba jest za lekkie, ale
Za lekkie. Jest Adam.
żadnych napisów nie ma. Nie wiem. Taki kawał ołowiu. No waży trochę. Piła. Co tu jeszcze? Jakieś jej kawałki. O nie, to tymbark. No ale jest piła. <laughs> No i mam. Saperka wojskowa. Zajebista. Ciekawe, czy coś będzie tutaj napisane. Nie. No ale jest. Jeszcze dałoby radę nią kopać. Dobra, jest jakaś moneta. Kurwa, trafiłem to niechcący. Ło, już wiem, że będzie petardą. Już wiem, że będzie petardą.
Ty, 20 groszy, ale takiego nie kojarzę. O, jest fant. No, z tego samego dołka 5 groszy międzywojnie 1923. Bardzo ładny stan. No dobra, z tego dołka to już będzie wszystko. Żeby nie było, trzeba zakopać. Kolejny fant. Maść. Na ból dupy. <laughs> Coś współczesnego.
No, podszedł. Podtrafić, podeszł. I kurwa leciało, wyobraź sobie.
Patrzcie na to. 50 groszy 1923. Gdzie to jest? Idę się chłopakom pochwalić.
Znaczy też, ale wiesz, ale generalnie z ładunkiem, a to...
To są karabiny, bo to są naboje wojskowe.
Mhm. O,
To...
Ładna?
przedwojenka.
Piękna, co?
Aha.
50 gry.
O, 50 groszy, no piękne.
Jest przedwojnie, jest dobrze.
Dobra, monetę już przekazałem, ale szukam dalej. Może coś jeszcze tutaj będzie. Na samym końcu filmu tam robię zdjęcia tych fantów. Wrzucę wam takie podsumowanie. Normalnie powiem wam, że wśród tych śmieci wychodzi. Wychodzi. Tam znaleźli tam jakieś łuski, skupisko. Dobra, ja szukam dalej tutaj. Pierścień wiodący. Dobra, 20 minut przerwa. Idziemy na grochówę. Jest kolejna monetka. O, ale tymczasem 20 groszy. PRL. 49. No ale jest. To już która? Trzecia? Trzecia moneta dzisiaj. No coś wychodzi. I tutaj mamy bardzo stary gwóźdź. Pięknie. Dobra, przerwa. Idziemy na zupkę.
No to mamy nie być. No bo rano się nie czułem, a teraz się czuję dobrze. I nawet mam zamiar pójść po detektor.
To jest zazdroszczę. No to tak.
Panów.
Żeby nie
O, panowie się zainteresowali. Co tu się dzieje?
Nie wiem, tutaj był. A możemy wykorzystać to? No, ewentualnie to, no.
Panie prezesie, jakąś kubeczkę by pan nie ogarnął?
Dobra, no już po przerwie. Grochówa była mega zajebiście dobra. Żeby znaleźć te żetony, trzeba włączyć tryb gold, bo bardzo ciężko je znaleźć. Tutaj chłopaki w Deusach też tam coś porobili w ustawieniach, więc mówię, że będzie łatwiej. Lecimy, część druga. To nie mam zielonego pojęcia, od czego to jest. Coś od czegoś. Zobacz, jaka ładna.
Tak.
Dobra. Na dzisiaj koniec. Idę do auta. Uff, jest normalnie 31 stopni. Dobrze był ten cień, bo to był dramat. Dobra, sprzęt już odstawiony do samochodu. Idę jeszcze tam do obozu, gdzie reszta naszej grupy siedzi. Pożegnam się. Pokażę wam jeszcze, jak to wygląda od środka. I spada. Masakra, nie ma sił. Ciężki teren do kopania, ale jakieś fanty tam wpadły. Tak to wszystko się prezentuje. Tutaj sobie nocowali biesiadownicy. Triglav, stowarzyszenie. Dzięki nim zawdzięczamy te miłe spotkanie.
A ja już kończę. Wrzucę fotki z podsumowania. Trzymajcie się, cześć.
To ja i moi ludzie, dziwny jest ten świat. Mamy swoją misję na następnych parę lat. Aciu, Dex, Klon i Gandhi, pozdrowienia dla tej bandy. To SLU Gangstyl i kolejny rok 15. Pozdro dla tych wszystkich, którzy byli z nami wraz z tym. Pozdro dla tych wszystkich, którzy byli z nami wraz z tym. Tak, dziękujemy wam wszystkim za to wszystko, za co można wam podziękować, tak? Respect, respect.